Gotowe? Słuchajcie, bo się ściemnia, no.
Wszyscy, ok?
Tak.
Startować. Jesteście gotowi? Tak. Tak. Dobra. Okej. Szymon, no chciałem zapytać o stok alpejski, narciarski, slalomowy na Nosalu, bo od wielu lat nie funkcjonuje. Rozumiem, że jest szansa na to, by zaczął funkcjonować.
Tak, no wkraczamy, myślę, że w nową erę, jeżeli chodzi o rewitalizację stoku na Nosalu. Ja tylko przypomnę, że w 2020 roku został zmieniony miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. No trwało to kilka lat, ale no, trzeba było poddać tą modernizację wnikliwej analizie. W międzyczasie otrzymaliśmy zgodę Rady Naukowej Tatrzańskiego Parku Narodowego. No i pod koniec 2020 roku się udało. Wkroczyliśmy wtedy w nieco trudny okres dla nas wszystkich, pandemia, ale pomimo to te prace dalej trwały.
Udało nam się opracować koncepcję, w ramach której to przedsięwzięcie będzie realizowane. Dodatkowo, no co jest uważam bardzo ważne i to jest jeden z przełomów w tej sprawie, udało nam się uzyskać akceptację właścicieli na poprowadzenie właśnie wyciągu w taki sposób, bo chcę tutaj powiedzieć, że ta nowa infrastruktura będzie obejmowała również działki prywatne pod Nosalem, gdzie właścicieli jest aż 7. No, udało nam się też uzyskać zapewnienie co do finansowania, co też bardzo ważne, bo nie będzie to tanie przedsięwzięcie. No i dzisiaj mogę powiedzieć, że ogłosiliśmy wczoraj przetarg na opracowanie decyzji środowiskowej. No kolejnym etapem będzie uzyskanie pozwolenia na budowę. Mamy nadzieję, oczywiście procesy administracyjne toczą się różnymi drogami, ale mamy taką nadzieję, że do końca roku uda nam się uzyskać pozwolenie na budowę i że w przyszłym roku, czyli w roku 2023, zrealizujemy tą inwestycję. Mówię, mam nadzieję, dlatego że historia różnie się może tutaj potoczyć, to nie będzie łatwy temat, wielu interesariuszy, duże przedsięwzięcie, ale tak jak powiedziałem, no, mam nadzieję, że to przedsięwzięcie przyczyni się do tego, że będziemy wzmacniać status Podhala, a Zakopanego w szczególności, jako tej zimowej stolicy Polski.
Ale inwestorem będzie park?
Jaki jest?
Tak, no otóż inwestorem będzie Tatrzański Park Narodowy i to wynika z zalecenia uchwały Rady Naukowej Tatrzańskiego Parku Narodowego, która to uchwała została podjęta w ramach opracowania miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Otóż Rada powiedziała tak, akceptujemy rewitalizację Nosala, nawet w tym szerszym przebiegu trasy, który jest obecnie, ale Tatrzański Park Narodowy ma być gwarantem zapewnienia ochrony przyrody w tym miejscu. No i żeby być gwarantem, no to jest to jedyne, tak nam się wydaje, rozwiązanie, aby tą inwestycję realizował park. No w sytuacji, kiedy zajdą tam jakieś okoliczności, no, które będą powodowały, że trzeba by na przykład na chwilę wstrzymać pracę wyciągu, no to my tą decyzję podejmiemy i pracę tego wyciągu wstrzymamy. No dużo trudniej byłoby w sytuacji, gdyby był to prywatny inwestor, ponieważ no, wiadomo, że prywatny inwestor przede wszystkim liczy pieniądze. No ja oczywiście mam nadzieję, że do tego typu sytuacji nie będzie, ale tak jak powiedziałem, no jest to ten model właśnie gwarantuje to, że będziemy mogli zapewnić zrealizowanie tej uchwały, którą Rada podjęła.
Jak będzie to wyglądało?
W planach są dwie trasy.
Właśnie.
Tak, w planach są dwie trasy. Otóż ma powstać nowa trasa, tak zwana trasa rozgrzewkowa. Ona musi powstać dlatego, że no przewidujemy i po to między innymi jest ten projekt, aby można było rozgrywać tu zawody w ramach FIS-u, więc ta trasa musi powstać. Dodatkowo powstanie trasa Przesiadkowa, właściwie wysiadkowa w połowie trasy, będzie można wysiąść i zjechać od połowy stoku. No ja chcę też powiedzieć, że głównym celem tego przedsięwzięcia jest rozwój polskiego narciarstwa alpejskiego i między innymi dlatego też Rada zgodziła się na realizację tego zadania. No my patrzymy na to tak, że zdecydowane pierwszeństwo na Nosalu będzie miała zarówno nasza kadra, jak i wszystkie kluby sportowe, które no dzisiaj mają duże problemy, jeżeli chodzi o przeprowadzenie treningu, porannych treningów. No, Nosal ma o tyle dobre położenie tutaj w Zakopanem, no, że zlokalizowany jest praktycznie w centrum miasta, więc łatwo jest wyjechać, przeprowadzić trening, wrócić do szkoły.
Panie dyrektorze, a co ze śnieżeniem, bo na terenie TPN-u to problem generalnie.
Tak, trasa będzie oświetlona i dośnieżana. O tyle jest to inna sytuacja w porównaniu na przykład z inwestycjami zlokalizowanymi w sercu Tatr, no że jednak no nie czarujmy się, Nosal jest położony praktycznie w Zakopanem, nie jest to góra położona gdzieś w sercu Tatrzańskiego Parku Narodowego. Była dośnieżana, no jest zresztą dośnieżana w ramach tej infrastruktury narciarskiej, która tam już dzisiaj funkcjonuje. W związku z czym no to też nie budziło większych kontrowersji Rady Naukowej.
Czyli de facto by powstały dwie trasy. Jedna główna, mniej więcej w przebiegu tej dawnej trasy i druga w kierunku wschodnim?
Nie, powstaną dwie trasy, jedna ta główna i mniej więcej od połowy stoku, stojąc twarzą do Zakopanego, powstanie druga trasa w równoległym przebiegu.
A to tak jakby w stronę Urszulanek będzie, tak? Ta druga.
Tak, ta trasa będzie bardziej w stronę Jaszczurówki.
Czyli inwestycja zakłada też tam jakąś wycinkę drzew.
Tak, no inwestycja zakłada wycinkę drzew, to jest naturalna sytuacja. No może to oczywiście budzić kontrowersje i wiele zapytań, natomiast no chcę powiedzieć, że został uchwalony miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Wszystkie zgody w ramach tego planu zostały wydane, więc jest to dokument prawomocny i on przewiduje również tą wycinkę. Ja też o tyle mniej boję się tego przedsięwzięcia, tej inwestycji, że jednak kluczowym elementem w przygotowaniu każdej inwestycji jest uzyskanie warunków zabudowy albo planu zagospodarowania przestrzennego, ponieważ ten dokument tak naprawdę jest bazą dla procesu budowlanego. Samo pozwolenie na budowę jest już jednak wtórne, czyli jeżeli plan pozwala na realizację zadania, no to po prostu pozwolenie na budowę można dostać, trzeba oczywiście przygotować porządny projekt. Więc tak jak powiedziałem, no ta wycinka jest przewidywana, ale wszystkie te zapisy są już ujęte zarówno w planie zagospodarowania przestrzennego, jak i w planie ochrony.
Czyli inwestorem byłby?
A on już jest zatwierdzony plan.
Ze strony miasta jakby to już jest.
Tak, no plan zagospodarowania przestrzennego został zatwierdzony w roku 2020, natomiast plan ochrony został uchwalony no, kilkanaście tygodni temu.
Czyli inwestorem byłby TPN, a finansowanie skąd? O jakich pieniądzach mówimy?
Tak, no inwestorem, czy cały proces prowadziłby Tatrzański Park Narodowy, jakoś to słowo inwestor mi nie do końca pasuje w tym kontekście, ale oczywiście tak. Natomiast finansowanie byłoby z budżetu państwa i mamy zapewnienie, że takie finansowanie otrzymamy. Ja też chcę powiedzieć, bo jest to pewien przełom, patrząc na to, co dzieje się na Podhalu, że naprawdę udało się nam zbudować taki pomost zaufania między parkiem a prywatnymi właścicielami. No i chcę też powiedzieć, że prywatni właściciele naprawdę podeszli do tego tematu z dużą otwartością i wręcz mówią, że cieszą się, że ta inwestycja będzie realizowana przez park, bo mają po prostu do tej naszej instytucji zaufanie.
Czy tam umowy są już podpisane? Rozumiem, że tutaj nikt się już nie wycofa z tego, z tych umów.
No, mam nadzieję, te rozmowy trwały wiele, wiele miesięcy. Przedwczoraj mieliśmy jeszcze jedno spotkanie z jednym z prywatnych właścicieli. Jeszcze szlifujemy tą finalną koncepcję, ponieważ są tam pewne kwestie związane z posadowieniem przepompowni, ale mniejsza już o szczegóły. Ale tak, no wszyscy właściciele wyrazili zgodę na przeprowadzenie tej inwestycji i no to, tak jak powiedziałem, cieszy, bo no wiele się dzieje w różnych miejscach Podhala i idzie to niestety w zupełnie innym kierunku.
Czyli panie dyrektorze,
Reasumując, wyciąg krzesełkowy, dwie trasy, system naśnieżania, system oświetlenia, zbiorniki wody.
Reasumując, trasa ta, która funkcjonuje, mniej więcej od połowy stoku druga trasa, system naśnieżania, oświetlenie i oczywiście zbiorniki wody. Staramy się to zrobić tak, aby to zasilanie w wodę wykonać z istniejącego ujęcia w Jaszczurówce. Też już jesteśmy po wstępnych rozmowach z lokalną spółką wodną, z Sewikiem. Mamy takie bardzo wstępne zapewnienie, że to się uda w ten sposób przeprowadzić, ale też patrzymy na realizację tego przedsięwzięcia, no, analizujemy wszystkie ryzyka, dlatego że no, nie ma co ukrywać, to będzie trudne zadanie, więc mamy oczywiście również w planie poprowadzenie alternatywnego ujęcia z potoku Bystra.
Mhm. Wyciąg krzesełkowy ileosobowy jeszcze dopytam?
ile
Jeżeli chodzi o wyciąg krzesełkowy, tu zobaczymy, bo mamy oczywiście w planach i w tej koncepcji jest przewidziany zarówno wyciąg krzesełko dwuosobowe, jak i czteroosobowe.
Ile to będzie kosztowało wszystko i kiedy pierwsi narciarze mogliby Nosala zjeść?
No trudno dzisiaj mówić o rzeczywistych kosztach. Ja tak patrząc wstecz, widzę, że te koszty zmieniają się z roku na rok. W tym momencie no, ceny realizacji inwestycji naprawdę są niestabilne, bardzo rosną do góry, bardzo idą do góry. No, te ostatnie nasze szacunki opiewały na kwotę 30 milionów złotych. No zobaczymy, co pokaże czas. No, jeżeli przystąpimy do realizacji tego przedsięwzięcia za rok, oby, no to sytuacja na rynku może być zupełnie inna. No być może będzie lepsza niż dzisiaj. Ale ja myślę, że tutaj w tym wszystkim pieniądze są oczywiście bardzo, bardzo ważne, ale jednak tym chyba, co przyświeca realizacji tego przedsięwzięcia, jest to, żeby dzieci, młodzież i nasza kadra mogła trenować na Nosalu. I to jest najważniejsze i po prostu uważam, że w tym kontekście pieniądze powinny się znaleźć. No mamy dobry przykład jednak na skoczni, na Wielkiej Krokwi. No bez tych różnych prac modernizacyjnych i działań, no prawdopodobnie nie mielibyśmy tego wszystkiego, co dzisiaj mamy, no i nie świętowalibyśmy sukcesów naszych skoczków.
To
Panie dyrektorze,
Między innymi oczywiście.
kiedy ewentualnie w takim razie mogłaby ta nowa trasa być udostępniona?
No bardzo byśmy chcieli, naprawdę bardzo byśmy chcieli, żeby ta trasa funkcjonowała już w sezonie 2023-2024. No czy to się uda? No nie mamy tutaj takiej stuprocentowej pewności, to znaczy nie mógłbym tu w tym momencie powiedzieć, że to się uda na 100%, ale będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby to się udało. No bo same prace budowlane związane z postawieniem wyciągu to nie jest duża, duża robota. No w momencie, kiedy otrzymamy już decyzję środowiskową i pozwolenie na budowę, natychmiast ruszymy z kolejnym przetargiem na projekt wykonawczy i na realizację tego przedsięwzięcia. No i mam nadzieję, że jeżeli wiatry nam będą sprzyjały, a póki co nam sprzyjają, no bo zauważcie Państwo, że nigdy jeszcze ta inwestycja nie była tak daleko, że to się po prostu uda zrobić. Tego sobie życzę, tego życzę przede wszystkim polskim Alpejczykom.
To mam pytanie jeszcze, czy to będzie...
ale rozumiem, że trasa będzie spełniać różnego rodzaju normy fisowskie, więc jest szansa na organizację też bardzo poważnych zawodów, tak?
Tak, no trasa musi spełniać te wymogi fisowskie, więc jest tutaj szansa na zorganizowanie bardzo poważnych zawodów, łącznie z Pucharem Świata.
A czy jest szansa, że gdy nie będzie treningów, kadry, gdy nie będzie zawodów, będzie ona dopuszczona rekreacyjnie dla komercyjnego klienta?
Tak, no trasa będzie dopuszczona oczywiście dla komercyjnego klienta. No ta inwestycja musi też na siebie zarabiać, natomiast no nie będzie to priorytet, jeżeli chodzi o użytkowanie Nosala. To w głównej mierze ma służyć rozwojowi polskiego sportu, ale oczywiście da się te byty pogodzić, no bo jednak kluby sportowe jakby rezerwują wyciągi w godzinach porannych albo godzinach popołudniowych, więc ten czas pomiędzy treningami Jakby w tym czasie poza treningami będzie można korzystać, będą mogły korzystać ze stoku inne osoby. No też dzięki temu, że trasa będzie składała się z dwóch nitek tras, no być może będzie tak, że będzie można część zarezerwować właśnie dla kadry, dla dzieci, młodzieży, a na części, w tej drugiej części będzie można jeździć. Zresztą no temu też, dlatego też została podjęta decyzja o realizacji tej trasy wysiadkowej w połowie stoku, żeby właśnie można było w ten sposób z Nosala korzystać.
Tam istniała też taka przełączka między <clears throat> nartostradą z Gąsienicowej i dojazdem na Nosal, to nie wiem, to będzie można użytkować.
No zobaczymy, to są naprawdę już detale, jeżeli chodzi o kwestię użytkowania tych nartostrad, które były w górnej części trasy. To na pewno jest jakieś sensowne połączenie, chociaż dzisiaj nie wiem, czy nie częściej wykorzystane przez narciarzy skiturowych. Zobaczymy, to są już takie detale kosmetyczne.
Panie dyrektorze,
A ile powierzchni lasu jeszcze będzie wycięte?
No tam będzie wycięte około 1 hektara lasu.
Rozumiem, że jakby ta część leśna to jest, należy do parku, a te polany pod Nosalem to są prywatne, tak?
Tak, no ta część, która jest mniej więcej do granicy lasu, jest własnością Skarbu Państwa w zarządzie Tatrzańskiego Parku Narodowego, a te działki bezleśne są własnością prywatnych osób.
Będzie tam zorganizowany osobny dojazd, czy będzie korzystany ten, kto do Stramy się wjeżdża?
Nie chciałbym za bardzo w tym momencie deklarować już, znaczy określać tych bardzo szczegółowych rozwiązań technicznych. Wiele pewnie wyjdzie na etapie uzyskiwania pozwolenia na budowę. Natomiast no generalnie tak, ta istniejąca droga do ośrodka, istniejącego tam ośrodka, ona prawdopodobnie będzie wykorzystana jako trasa dojazdowa.
a ja bym spytał jeszcze o lato. Czy ta kolej będzie wykorzystywana w lecie? Tam swego czasu były takie pomysły, ale był problem, że tak powiem, z górnym połączeniem.
No, były pomysły dotyczące wykorzystania Nosala w lecie, ale właśnie te pomysły pojawiały się w związku z komercyjną realizacją tej inwestycji, no bo no nie czarujmy się, duże pieniądze będzie to kosztować. No i teraz ze względu właśnie na to, że z perspektywy przyrodniczej nie byłoby to dobre rozwiązanie, no bo jednak Nosal jest górą często odwiedzaną przez turystów. No nie ma póki co akceptu na tego typu rozwiązanie. Rada Naukowa nie wyraziła zgody na to. No i między innymi też dlatego to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego to właśnie park realizuje to przedsięwzięcie. No w innym układzie prawdopodobnie za chwilę okazałoby się, że ze względu właśnie na przepływy finansowe, no trzeba znowu Nosal uruchomić w lecie. Ja myślę, że jest tyle atrakcji w Tatrach, w Tatrzańskim Parku Narodowym. Mamy kolejkę przecież świetnie funkcjonującą na Kasprowy Wierch, też plany rozbudowy czy modernizacji Goryczkowej, że nie ma co już mnożyć bytów w Tatrach i że to, co udało się wypracować, jest naprawdę dobrym kompromisem. Tutaj celem jest przede wszystkim rozwój polskiego narciarstwa alpejskiego.
Albo nie deptali ścieżek, tylko by wsadzili dupę i wyjechali i się wrócili.
<laughs> Dziękuję za ten komentarz.
No ale to się przejechali.
Dobrze, a to ja bym spytał jeszcze w takim razie, panie dyrektorze, bo pan nawiązał już do tego tematu, wyciąg w Dolinie Goryczkowej. Tam Urząd Miasta zaczął procedować decyzję środowiskową. Jak TPN do tego podchodzi?
Czy my jesteśmy po wielu rozmowach z polskimi kolejami linowymi i wydaje mi się, że udało nam się osiągnąć porozumienie. O szczegóły myślę, że trzeba pytać polskich kolei linowych. Ja tylko mogę powiedzieć, że naprawdę ta współpraca nam się dobrze w tym momencie układa. Wróciliśmy do tych relacji, które zawsze dawniej były dobre. Był taki moment pewnego tąpnięcia w tych naszych relacjach, ale teraz wszystko naprawdę dobrze się układa. Mam bardzo dobry kontakt z prezesem i myślę, że różnego typu działania będziemy mogli zobaczyć w ramach Kasprowego. Ja tu nie chcę oczywiście niczego zdradzać i ta modernizacja Goryczkowej nastąpi.
Ale nie będzie jej rozbudowy.
Ani śnieżenie.
Ja myślę, że o te pytania, z tymi pytaniami proszę do PKL-u.
Ale jest szansa.
Panie dyrektorze, jeszcze chciałem zapytać o drogę nad Morskie Oko, bo ona jest cały czas zamknięta. Rozumiem, że decyzja należy do TOPR-u, tak?
No tu jest dobra wiadomość. Prawdopodobnie jutro albo pojutrze droga będzie znowu dostępna dla turystów. Nie chcę powiedzieć w 100%, że to nastąpi, dlatego że Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe musi jeszcze dokonać przeglądu sytuacji, oglądu sytuacji, ale jeżeli wszystko będzie dobrze, śnieg będzie stabilny, to prawdopodobnie w sobotę albo w niedzielę drogę otworzymy.
Ale z ominięciem czy bez żandarmerii?
Bez.
Tyle, dziękujemy serdecznie.
Hurra!
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Już nie ma tego obejścia, wiesz?